Także witam Was w nowym odcinku na kanale. Krótki filmik informacyjny, bo po prostu muszę Wam tak, wiecie. No tak myślę, że pasowałoby coś nagrać, powiedzieć, co się dzieje, bo długo filmów nie ma i będzie prawdopodobnie jeszcze przez długi czas nie będzie filmów. Więc jak po samym tytule widzieliście, problemy, same problemy. Już Wam wytłumaczę dlaczego projekt Honda CR80. Dobra. Zacznijmy może od silnika, jak widać już jest prawie że złożony do końca, ale takie problemy wyszły ze składaniem, przy składaniu, że to jest po prostu nie do pomyślenia. Nie wiem, jak ktoś mógł po prostu, pokażę Wam z tej strony. Słuchajcie, no ta strona prawa jest już złożona, że tak powiem, do końca. Wyszły problemy w sumie przy zakładaniu pokrywy na silnik, bo po prostu nie chciała wejść. To jest ten problem drugi, ale problem pierwszy, który był 2 tygodnie temu. Czekajcie. O. Tu będzie widać. Tu wam ładnie przybliżymy. O. Wał przyszedł po regeneracji jakiś, nie wiem, 2 miesiące temu. Coś około tego. No i czekał sobie na swoją kolej, żeby go założyć. 2 tygodnie temu, w sobotę dokładnie, zacząłem sobie składać ten silnik. Zacząłem dla Was nagrywać film i co się okazało? Okazało się, że jest za szeroki wał w tym miejscu o 2 mm. Przez co jak sobie włożyłem już cały wał w jedną stronę, skrzynię w jedną połówkę sobie powkładałem, zacząłem wkładać tą połóweczkę, to się taki myk okazał, że po prostu ona nie chciała się zejść. I tu między karterami z tej strony, z tej strony było 2 mm przerwy. No to ja od razu w internety wyczytałem, że tu korbowód powinien mieć 16 mm, a było zrobione na 18, bo jeszcze były dwie podkładki po bokach wsadzone. Więc ja nie wiem, czy to jest wina korbowodu, czy ktoś sobie podkładki wsadził, czy to jakaś była pomyłka. Tego nie jestem w stanie powiedzieć, ale trzeba było wysyłać wał od nowa na rozebranie, wyciągnięcie tych dwóch podkładek i złożenie, wycentrowanie od nowa. Więc to już 2 tygodnie, wiecie, czekania. I teraz prawdopodobnie, że złożę ten silnik do kupy, znowu będę czekał 2 tygodnie, bo przez pokrywę, która jest tutaj, ona wygląda bardzo dobrze. Tak wizualnie mówiąc, wygląda zajebiście, nie? Ale jak się przyjrzymy, no to ona była spawana, bo podobno pękają te połówki. Była spawana tak. Tu była spawana.
Tu na kopniku była spawana. Tak. Była spawana już jak kupiłem. Ja po prostu sobie to wszystko wymyłem. Było jedno pęknięcie prawdopodobnie gdzieś tutaj. No to ja to jeszcze pospawałem. I na proszek, na proszkowo tutaj pojechało, żeby to wymalować. No i wiecie, wymalowane wszystko ładnie proszkowo, elegancko, żeby farba nie schodziła. Wyciągnąłem sobie tu, poskładałem wszystko. I co? I przy zakładaniu tej oto połóweczki w ten sposób nie chciała dojść albo tu, albo tu. I co się okazało? Pewnie tego nie zobaczycie, ale spróbuję wam to pokazać. Z tej strony będzie widać, ale no nic, tak to spróbujemy pokazać wam. Tak, tutaj ładnie przylega wszystko, czyli jest prosty. Połówka jest, pokrywa jest prosta, nie? Tu ładnie wszystko przylega, tak. Ale tu jak widzicie, widać? Może tak? O, tu może będzie widać. O, nawet wam to zaprezentuję w ten sposób. Tutaj mamy nita, nie? Z tej strony połóweczka blokuje się. A z tej strony połóweczka, cyk, wchodzi. Spróbuję wam pokazać tą szparę, co tutaj jest. Widać. Tak. Tam ładnie przylega do stołu, do blachy. Blacha jest prosta, bo jest gruba. A tutaj jest jakaś szpara około 2 mm. Tak, 1,5-2 mm jest w tym miejscu szpara, więc po prostu to spawanie, co było spawane w tym miejscu, czy to było poprzednio spawane, czy to było teraz, zrobił po prostu, ściągnęło tą pokryweczkę do góry i się zrobił banan, przez co ona nie wejdzie do tego silnika. Ale co jest większym problemem? Kupić taką pokrywę to jest po prostu cud nad cudem po prostu, bo wszystkie pokrywy od Kawasaki KX80 są, no wszystkie, no z nowszych silników są tak, jest pokrywa i osobno dekiel na sprzęgło. Tutaj mamy jedno lite w całości, także no ciężko mi jest to po prostu znaleźć. Znalazłem jednego gościa na OLX-ie, ale jest cisza, nie odbiera. Drugi na Allegro ma mi podesłać zdjęcia. Jak się uda kupić, będzie bardzo fajnie. Kupuję, nieważne ile będzie kosztować, kupuję i maluję proszkowo i zakładam, bo po prostu masakra. Także tu jest już następny problem. Ogólnie to można złożyć sobie cylinder, założyć tłoka, głowicę. W to wszystko git, można to poskładać, tylko czekamy na tą połówkę jak znajdę, bo po prostu trzeba by ją kupić, żeby No żeby to już było zrobione tak, jak być powinno, bo tego nawet na siłę nie da się nałożyć, a nie chcę, żeby coś tutaj popękało po prostu. Także dobra. Kwestia silnika wygląda tak. Kwestia ramy wygląda tak. Mamy naklejoną okleinkę na wahacz. Tu mamy cały zbiornik paliwa, też sobie czeka w kolejności. Rama wymalowana, to chyba mówiłem. Takie rzeczy, no to koła zrobione. Tu zdążyło oczywiście powietrze zejść. Czajcie, no 3 dni codziennie sobie podchodziłem, powietrze było fajnie. Podchodzę tam po czwartym dniu i co? I dupa, kapeć, samo się przebiło, nie wiem od czego. A pompowałem, to schodzi normalnie jakby po prostu nie było tego zaworku w wentylku, nie? Tylko że schodzi gdzie indziej. Po prostu się jakoś przebiła, coś musiało podejść, nie wiem, nie mam pojęcia. Dętkę już kupiłem, także wyciągniemy, włożymy nową i powinno być ok. Tu okleina naklejona na zbiornik, na osłony. Koło przednie siedzi, hamulec też siedzi, nawet hamuje już, wszystko luks. Także git. A kwestia dyfuzora, bo dyfuzor też była rzeźba, jak widzieliście, a jak nie, to ja wam pokażę. Widzicie, jaka rzeźba? No, a wracając do silnika, bo sobie coś przypomniałem. Gdy kupowałem ten cały silnik, ramy i tak dalej, teoretycznie mi powiedziano, że 2 dni temu to jeszcze jeździło. Nie jest to kurwa możliwością, że to mogło jeździć 2 dni temu, bo nie ma szans. Oczywiście ja już nic od nich nie kupię, bo po prostu wiem, jak jest. Tyle, że udało mi się kupić w miarę rozsądnej cenie to wszystko, nie? To jest git. Ale co do dyfuzora, nie da rady go ogarnąć, bo to nie wiem, czy ślepy ktoś spawał. Zacząłem tutaj szlifować z tej strony. Sprawdzić, czy to w ogóle będzie miało sens. I co? Prawdopodobnie nie będzie miało sensu, bo tu jest tak zjebane wszystko, kurwa, po prostu jest tak zjebane, że to nie ma szans. No nie wiem, ja bym chyba, jakbym był jakiś, nie wiem, elektrodą bym to lepiej pospawał. No jak można tak posmarkać? To jest normalnie masakra. Ale dyfuzorem się zajmiemy, jak widzicie już Kolanka hamburskie są. Wystarczy zrobić dwa zakręty, czy tam ileś. W sumie to 3, 2, 3. Bo tutaj zostawimy, bo tu jest jeszcze ok. Utniemy tutaj, w tym miejscu. Tak, żeby kolanko móc jakieś to dopasować. Nie? I później tutaj to kolanko. Tylko to zrobimy dopiero, jak silnik będzie w ramie, czyli to będzie się znajdować w tym miejscu. Honda będzie stała na kołach i wtedy dopiero będziemy pasować cały dyfuzor i inne tutaj rzeczy. Bo teraz nie jestem w stanie tego zrobić, żeby to było dobrze. Ale ogólnie dla Was informacja jest taka, że od początku składania tej Hondy zacząłem nagrywać materiały, także <clears throat> jeżeli Honda będzie złożona w 100%, że tak mogę to nazwać, to dostaniecie ode mnie film na kanale w postaci składania całej Hondy CR80, czyli będzie pokazane wszystko, jak zakładam głupie łożyska na koła, po składanie silnika, bo taki filmik się pokaże właśnie na kanale, więc obserwować kanał, subskrybować oczywiście z dzwoneczkiem, komentarz. Jeżeli się film ten Wam podoba, to oczywiście łapa w górę i obserwujcie i czekajcie na film właśnie ze składania całej Hondy CR80, bo tak jak Wam wspomniałem, wszystko będzie pokazane w tym odcinku, co się pokaże, czyli będzie cały proces składania. Od kół, od łożysk, półki, lagi, wszystko, błotniki, rama, wahacz, sety, kierownica, wszystko będzie pokazane na tym filmie, łącznie z silnikiem, bo też wstawię kilka ujęć z silnika. Na pewno ten film będzie trwał pół godziny, 40 minut, więc opublikuję go prawdopodobnie w sobotę, niedzielę, tak żeby było git, nie na tygodniu, bo w sobotę, niedzielę myślę, że będziecie mieć czas, żeby go oglądać całego. Do tego jeszcze filmu, co będzie składanie całej Hondy, wleci konkurs, oczywiście na bluzy, koszulki, kubki i inne rzeczy, naklejki. Wleci konkurs w tym odcinku, już Wam mówię, że będzie konkurs, także co? Także chyba tyle. No po prostu chcę, bo teraz nie nagrywam filmów, bo nie będę Wam nagrywał filmu, jak po prostu zakładam błotnik tylny, czy tam zakładam wahacz, bo to nie ma sensu, nie? Nagrywam jeden, a porządny film ze składania całej Hondy, od najmniejszej śrubki do założenia siedzenia, a odpalenie oczywiście będzie w innym filmie, ale to już potem, nie?
Teraz mówiąc, nie wiem kiedy złożę ten silnik, kiedy dostanę taką pokrywę. Jak zrobię silnik już, złożę do końca, znajdę tą pokrywę, założę, to on wyląduje tutaj w 10 minut w ramie. Przykręcimy go oczywiście. Później będę mógł już zakładać tylnie koło, dyfuzor dopasowywać. Jak już założymy dyfuzor, pospawamy, wymalujemy, no to już później z górki, bo to elektryka, plastiki, błotniki, wszystko, no to już jest chwila, moment, 2 dni roboty takie na spokojnie i mamy to zrobione. Także tak to wygląda. Krótka informacja, krótka, no filmik wyszedł na pewno ponad 10 minut, ale nie dało się tego inaczej powiedzieć, nie? Także tak. Nie zanudzam, nie przedłużam. Kończę filmik. Oczekujcie filmu z Hondy. Ze składania Hondy wleci filmik też ze składania całego silnika, bo też nagrywałem. A jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, w którym pokazywałem wam Simsona S51, który jest generalnie remontowany, to oczywiście zapraszam do poprzedniego odcinka. A odcinek przed Simsonem jest odcinkiem z KTM-a 250-300, którego kupiłem 2 miesiące temu. Także też jest odcinek przed Simsonem. Także zapraszam. Na dzisiaj to wszystko. Kończę. Trzymajcie się, na razie, cześć.